I wyścig dziesiąty, a w nim w kasku żółtym Łukasz Dryml, w kasku białym dobrze dzisiaj jeżdżący Mateusz Szczepaniak, a torunianie to w kasku czerwonym Robert Kościecha i w kasku niebieskim Matej Zagar. Mam nadzieję, że porozmawiali sobie Kościecha z Zagarem w parkingu i nie będzie do takich niebezpiecznych sytuacji dochodziło już więcej na torze, kiedy to Zagar za wszelką cenę chciał pokonać Roberta Kościechę i nie podobało się to toruńskiemu żużlowcowi, bo musiał w pewnym momencie bardzo, bardzo zwolnić, żeby nie upaść. dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu. Czy ta przewaga po tym wyścigu wzrośnie? Przekonamy się za chwilę. Dobrze ze startu Kościecha, on na prowadzeniu. On na prowadzeniu, a tam upada, upada oznaczony numerem szóstym w białym kasku Mateusz Szczepaniak, ale szybko się podniósł. Sportowa postawa tego zawodnika, a tymczasem Matej Zagar na drugiej pozycji. Zagar przed Drymlem. Czyżbyśmy zanotowali drugie podwójne zwycięstwo w tym wyścigu, w tym meczu? No na to się zanosi. Aczkolwiek Czech nie rezygnuje. Jeszcze jedno okrążenie. No przebudził się nieco Matej Zagar i to cieszy w perspektywie dalszych wyścigów. Robert Kościecha pierwszy na mecie, drugi Zagar, trzeci Dryml, Mateusz Szczepaniak po tym upadku dojeżdża do mety, ale oczywiście na ostatniej pozycji.